Ukryty skarb plus krzewy. Tak, to jest właśnie to, czego potrzebujemy, Flothar. Ukrytego skarbu i krzewów. Czarny żagiel? Biały żagiel? Czarna bandera. O. Proszę bardzo, stworzyłem piratów. Nie wiem, w jaki sposób to ma być powiązane z tym. Człowiek plus piraci. A to... Uuu, śmierć. Zabili się piraci pomimo starej ucieczka z wyspy nie powiodła się. Okej, czyli co, przegrałem?
One eternity later.
Ale zobaczcie, coś jeszcze mogę tutaj połączyć. Handlarze plus człowiek. Zbawienie. Gratulujemy, udało ci się z bezludnej wyspy ze skarbem i powrócić na ląd jako bogat. Ciężka praca i wyrzeczenia dały plon. Co? Czyli uciekłem? Nie, najpierw mnie zabili, a później uciekłem. Życie plus ryba, energia i ryba składa jajka, ryba je krew. Zobaczmy, wieloryb, okej, wieloryba za chwilę, plankton, motyl, kwiat, plankton, feniks. Jest jednak feniks. Dobra, feniksa to już wiem, jak zrobić tego, nie, nie trzeba się nad tym zastanawiać, bierzemy sobie ogień i bierzemy jaj... Wiecie co, jednak nie. Je, je, jednak tutaj chodziło o coś innego. Albo na przykład alkohol plus człowiek. Alkoholik! Co tu się dzieje? Mamy jajo. Z czym mógłbym połączyć jajo? Z gliną? Nie. Z ziemią? Aha. A, tak, dlaczego? <laughs> Możecie się zastanawiać, dlaczego połączyłem słońce z krzemieniem. Nie mam pojęcia dlaczego. Po prostu jakoś tak leżało obok siebie, mówię, połączę, sprawdzę, może, <laughs> może zadziała. Sebek. Aha, no to faraon plus e, krokodyl po prostu. Mamy Sebę. Dobra, lecimy, e, lecimy po kolei. Jeżeli... O! Ktoś sobie chyba żarty robi. No, ktoś sobie chyba, kurde, żarty robi, że w ten sposób powstała mi właśnie żarówka. Słońce? Nie, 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 nie. Człowiek plus trzcina? Też to nie. To jest bardzo łatwe, ale mój mózg teraz nie pracuje. O, krzemień plus trzcina. W ogóle siedemdziesiąt jeden procent. Zrobimy sobie jeszcze dzisiaj pe- pewnie inną misję, no bo ta jest, ta będzie za łatwa. Czekam, aż mi się podpowiedź załaduje. Gram na czas jak coś. Tytoń. Tytoń to... Czekajcie. Jeżeli sobie wezmę tak, ogień na trawę, to nam się utworzy tytoń. Dla tytoniu zrobiłbym wszystko włącznie ze śmiercią. Nie palcie, ja nie palę, żyję, jest, jest dobrze. A po co? Po co się truć takim gównem? Jakimiś papierosami. Tfu na to.